Witam Państwa bardzo serdecznie i polecam lekturę najnowszego Newsweeka Historii, w którym troszkę Państwa postraszymy. Opowiadamy bowiem o pustych półkach, jakie towarzyszyły Bożemu Narodzeniu w PRL-u. W zasadzie to nie Bożemu Narodzeniu, bowiem taki termin był oficjalnie zakazany, a powszechnie obowiązywał termin święta. Jednak Piotr Osęka w swoim tekście Śledzi nie dowieźli opowiada nie tyle o kwestiach słowotwórczych, co o problemach logistycznych. Okazuje się, że w PRL-u święta były tak naprawdę największą operacją logistyczną roku, w której na bieżąco informowano Polaków o tym, ile statków płynie do Polski, co wiozą, kiedy będą cytrusy, czy nie zabraknie rodzynek. Piotr Osęka opowiada także o tym, jak trudno było kupić cokolwiek, chociażby coś, co nadawało się na prezent. Opowiada o instytucjach stacza kolejkowego czy informatora. Pewnie dla jednych będzie to po prostu przypomnienie tego, co działo się jeszcze dwadzieścia kilka lat temu, dla innych wycieczka w kompletnie inną rzeczywistość. Pozostając w tematyce świątecznej, chciałbym także Państwa zachęcić do lektury tekstu o tym, jak karp przypłynął na Wigilię, bo jak się okazuje, to nie jest tak długa historia. Tekst też znacznie krótszy niż tekst Piotra Osęki. Karp, który kojarzymy z Wigilią, karpia, którego kojarzymy z Wigilią, tak naprawdę na nasze stoły przynieśli komuniści, którzy chcieli, by Polacy jedli rybę tanią, łatwą w hodowli. Efekt: karp dopiero po II wojnie światowej zastąpił tradycyjnego w II Rzeczpospolitej szczupaka. Ale dla tych, którzy podobnie jak ja lubią czytać o historii zapisanej krwią i żelazem, mamy fantastyczny wywiad Igora Miecika z Borysem Sokołowem o mitach Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, czyli o tym, jak Rosjanie przekłamują historię II wojny światowej. Sokołow opowiada o tym, że produkcja wojenna w ZSRR była znacznie niższa niż oficjalnie podawano, a bohaterowie, których uwieczniła propaganda, często kompletnie z bohaterstwem nie mieli nic wspólnego. Od choćby 15 ochotników z Sewastopola, którzy rzekomo zniszczyli 15 niemieckich czołgów. Problem w tym, że oblegający miasto Niemcy i Rumuni ani jednego czołgu wówczas nie mieli.